Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Witam Państwa. Dzisiaj piękne autko Infiniti Q50, wersja amerykańska 2015, 3.7 benzynka. W samochodzie tym zainstalowaliśmy zabezpieczenie CanLock, które skutecznie uniemożliwia kradzież. Już pokazuję, jak to działa. Noga na hamulec, próbujemy odpalić pojazd. Jak widać, auto nie rozpoznaje nam kluczyka. Jednakże wystarczy, że wprowadzimy nasz kod PIN odblokowujący, który sami sobie ustanawiamy. Jak widać, auto przyjęło kod, odpaliło, możemy jechać. CanLock zabezpiecz auto.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.